Cześć wszystkim, to jest kanał Sobie Gadam, ja nazywam się Adrian i zrecenzujmy coś w dziesięć minut. W tym odcinku na tapetę wleci film sześćdziesiąt pięć z Adamem Driverem, więc o co tu chodzi? W dalekiej przyszłości dochodzi do rozbicia się statku kosmicznego na nieznanej planecie. Pilotem statku jest Mills, który w momencie, gdy się budzi, dowiaduje się, że na tej planecie nie jest sam.
My name is Mills. I was the pilot of the ship. We've crash landed on an uncharted planet.
Ponieważ prócz niebezpiecznych bestii, które będą chciały go zjeść, będzie miał za zadanie opiekować się pasażerką, jedyną ocalałą wraz z nim, czyli Koa. Zanim nastała era człowieka, gdzieś we wszechświecie inne cywilizacje badały planety. Taki napis początkowy wita nas na seansie sześćdziesiąt pięć. I tu można sobie pomyśleć, co wyjdzie z połączenia Gwiezdnych Wojen i Jurassic Park. Ano sześćdziesiąt pięć. Planeta, na której rozbijają się nasi bohaterowie, to jak sama nazwa wskazuje, jest Ziemia. Tylko sześćdziesiąt pięć milionów lat temu. I teraz jeśli ktoś oblicza i analizuje, okej, dobra, no ale skąd Adam Driver tego, to ja wam od razu mówię, że tak, Adam Driver raz ze swoją tutaj towarzyszką nie są Ziemianami.
We are the only survivors. I don't know where we are, but there's something out there. Something alien.
Ponieważ już na wstępie mamy tutaj zarys fabularny, gdzie nasz główny bohater z innej planety, z innego można powiedzieć nawet wszechświata, bo mamy wiele galaktyk pokazanych, ma osobisty problem, rodzinny. Otóż jego córka jest bardzo chora. Nie wiemy, na co dokładnie choruje. Ogólnie tutaj nie mamy zarysu całego świata, mamy scenę na plaży, e, gdzieś przy wodzie, w ogóle nic tam się nie pokazuje z planety Adama Drivera, ale tutaj dostajemy właśnie taki zarys, że córka jest chora i żeby starczyło na leczenie, to on musi wziąć misję, która potrwa dwa lata i będzie musiał na misji badawczej uczestniczyć właśnie jako pilot, przewieźć e, transport w postaci e, tutaj zahibernowanej załogi, zapewne na inną planetę. Nie mamy też tutaj za dużego zarysu, jeśli chodzi o mm, samą jego misję.
It's an escape vessel.
Escape pods. Location unknown.
We need to be quiet and move.
Quiet.
Jednak podczas tego lotu dochodzi do tragicznego wypadku, w którym to właśnie Mills wraz z Koą znajdują się na prehistorycznej Ziemi. Film jest mroczny, film ma dobre efekty specjalne i ma w pewnym sensie swój klimat. Już sam statek, no dobra, może z tymi Gwiezdnymi Wojnami na początku przesadziłem, bo one nie były tak mroczne, ale obcy, o właśnie, nasunął mi się na początku taki obcy, kiedy mamy pierwsze sceny na statku, bądź kiedy już Doszło do rozbicia się statku, to te pierwsze sceny, takie sceny troszeczkę niebezpieczne, e, miałem takie wrażenie, że gdzieś e, aura w powietrzu unosi się takiego obcego. Pierwszą rzeczą, jaką zrobi Mills, to właśnie odnajdzie jedyną pasażerkę ocalałą, czyli dziewczynkę Koę, z którą nie będzie łatwo się komunikować, ponieważ będą nadawać na innych falach, na innych językach. I tutaj proste gesty będą bardzo się liczyły, czyli że trzeba być cicho, że trzeba iść, albo że trzeba stać. No i teraz w jaki sposób Mills zadba o to, żeby dziewczynka była bezpieczna, która go totalnie nie rozumie.
Ready? Run!
To będzie pierwsza rzecz, którą będzie Mills musiał wykonać, ponieważ jeszcze mają za zadanie razem z Koą dotrzeć do drugiej części statku oddalonej bardzo daleko od nich, gdzie może czeka na nich ratunek. Podczas tego seansu, gdy nasi bohaterowie będą przemierzać dzikie lasy, jaskinie, wszystko dookoła będzie starało się ich zjeść. Jak nie z siebie będzie zjadać, to na pewno będzie starało się zjeść naszych bohaterów. I tutaj tak jak w zwiastunach było widać, są oklepane na przykład T-Rexy z małymi łapkami, ale też jest coś innego, co nie jest oklepane. Ja w ogóle nie wiem, czy na przykład takie dinozaury były. Przepraszam najmocniej, nie jestem Krystyną Czubówną z prehistorycznych czasów, żeby się cofnąć i się dowiedzieć. Ale są pewnego rodzaju jaszczury, których nie widziałem nigdy w żadnym filmie, więc fajnie, jest coś nowego, coś czego też również nie ma we zwiastunach, więc no na pewno coś was tam zaskoczy, jeśli chodzi o design samych dinozaurów. Tutaj już w pierwszych chwilach z naszymi bohaterami zobaczymy, jak brutalny i okrutny jest tutaj świat, kiedy jest taki dziki, mm, i gdzie po prostu no Koa jako niewinna mała dziewczynka będzie musiała się zmierzyć z tym okrucieństwem, które jest, tak? Bo tutaj, wiecie, wszystko działa na zasadzie żyć, przeżyć, zjeść, tak? No tutaj nie ma kompromisów, że zwierzątka się lubią i się puszczą, a dobra, bo ty jesteś malutki, słaby, to ja cię puszczę, zjem sobie jakiegoś, wiecie, geparda biegającego prehistorycznego, tylko po prostu jeśli jest coś małe, jest coś uwięzione, to jakieś stado wpadnie i to zje na, na waszych oczach, tak? No bo nie będzie patrzeć na to, że przepraszam najmocniej, że wy możecie się odwrócić, bo chcieliśmy zjeść tego jelonka, który tutaj leży. Tutaj takich rzeczy nie będzie. Więc ta dziewczynka będzie musiała się z takimi rzeczami uporać, a Mills, nasz główny bohater, no w dodatku też będzie miał taki bagaż troszeczkę emocjonalny, bo z jednej strony zostawił swoją córkę, z drugiej strony właśnie czyjąś córkę ma pod opiekę, więc to są takie dwie rzeczy, które tutaj grają. Jednak są rzeczy, które też tu nie grają. Bo tak jak mówię, efekty specjalne są fajne, klimat jest, to szczerze mówiąc, mam takie wrażenie, że ten film trochę jest o niczym. I tu jest chyba największy ten problem tego wszystkiego. Okej, leci jakaś misja, nie wiemy dokąd, no rozumiem, drogi reżyserzu, że tak trzeba było zrobić, no bo główny wątek ma być na tej prehistorycznej ziemi. Okej, rozbija się nasza dwójka, no i mają dojść do, do, do drugiej części statku, że może się ocalić albo i nie.
E, no i tyle. No i, no i w zasadzie tyle. Więc y, mało jest tutaj dialogów, bo y, Mills nie może za dużo porozmawiać z Koą, no bo też nadają na innych falach, jeśli chodzi o język i mowę. Mm, więc no tu po pierwsze mamy mało wątków, bo wątek jest jeden. Ehm, zwrotów akcji no, nie ma jak, bo nie mamy tutaj dialogów. Mm, więc szczerze mówiąc, to po prostu idzie się na seans prehistoryczny z futurystycznymi giwerami.
Look at me. Look at me.
Nasi bohaterowie tak, owszem, ciągle wpadają z deszczu pod rynnę. Cały czas jest niebezpieczeństwo, cały czas coś się dzieje i tutaj nie ma jakby, można powiedzieć, miejsca na nudę, ale w połowie seansu możecie się zastanowić, no dobra, ale w zasadzie po kiego ja to oglądam? Okej, no są dinozaury, jest strzelanie, ale tu się nic więcej nie dzieje. I chyba tu jest ten główny brak takiego bagażu po prostu dialogów. I tak owszem też ten film jest dopracowany, bo wiecie, skoro to są ludzie z innej galaktyki, no to nie usłyszycie na przykład goddammit albo coś takiego, no nikt nie przywoła tutaj Boga, kiedy się dzieje coś złego, albo Jezu, albo coś nie krzyknie, no bo to są ludzie na przykład, którzy może pewnie nie mają takiej wiary, um, u nich było coś innego, więc to jest okej. Yy, Efekty są okej, klimat jest okej, ale ja mówię wam, w połowie seansu zacznijcie się tak zastanawiać, po co to w ogóle zostało stworzone. I tak można po prostu podsumować sześćdziesiąt pięć. Jest poprawny, jest klimatyczny, ale nie wniesie nic. Po prostu wyjdziecie i sobie pójdziecie dalej. To jest tak, jakby byście przechodzili obok sztuczki magicznej, spojrzelibyście, ha, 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 fajne, no dobra, idziecie dalej. I zapominacie, co się w ogóle wydarzyło. To samo będzie z sześćdziesiąt pięć, czyli po prostu no to jest film, e, to co wam zaserwowano w zwiastunie, to zobaczycie, mm, oprócz jakby dodatkowych kilku maszkar, które, których w zwiastunie nie ma, nic więcej was tutaj nie zaskoczy, więc musicie sami się zastanowić, czy chcecie na to pójść. Moim zdaniem, a to już w werdykcie, moim zdaniem ten film ma patową sytuację. Z jednej strony warto na niego pójść do kina, ponieważ nagłośnienie, e, mrok sali kinowej dodatkowo potęguje klimat tego, co będzie nam serwowane, jeśli chodzi o efekty specjalne. Z drugiej strony idziecie na film, oglądacie seans, e, wydajecie kasę na bilet i w zasadzie nie wiecie po co. E, I teraz druga strona medalu to właśnie jeśli obejrzycie ten film w domu, nie wydając kasy na bilet i tak dalej, to mam wrażenie, że ten film będzie jeszcze gorszy oglądając go na kanapie w domu. Bo tam już w ogóle nic totalnie wam nie nada tego klimatu. Oprócz tego, że będziecie oglądać sobie, no to nie wiem, chrupiąc chrupki na swojej kanapie, no to po prostu jeszcze bardziej sobie to zepsujecie. Czy ten film warto obejrzeć w kinie? Tak. Czy warto na niego pójść? Właśnie Chyba nie. I to jest patowa sytuacja, którą was tutaj zostawię. Sami musicie podejść do tematu, czy idziecie do kina na C G I, efekty specjalne i na klimat i macie po prostu fabułę gdzieś tu odstawioną na bok, to wtedy będziecie się świetnie bawić, gwarantuję wam. Jednak jeśli szukacie większego, ambitnego kina, tym bardziej przez pryzmat Adama Drivera, który, umówmy się, jest bardzo dobrym aktorem, to będzie tutaj problem i możecie wyjść, y, z taką samą, y, tutaj miną i zdaniem jak ja. A wy co sądzicie o tym filmie? Jeśli go oglądaliście, dajcie znaka w komentarzach, z chęcią posłucham waszych opinii, czy podobał wam się i czy macie podobne zdanie, bądź też inne ode mnie. Ja bardzo lubię dyskutować o filmach. Jeśli dobrnęliście do końca, bardzo będzie mi miło, jeśli zostawicie łapeczkę, komentarz, dzwoneczek, subskrypcję, bo dzięki temu ten kanał się rozwija i będę mógł do szerszego grona docierać dzięki wam i pozycjonowaniu się na YouTubie. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego. Cześć!